Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich przeserdecznie na kolejnym odcinku ze Star Stable. Jest to omówienie kolejnej środowej aktualizacji.
Slowly kisses passing by the river.
Ja w zeszłym tygodniu nie omawiałam aktualizacji z tego względu, że generalnie było praktycznie to samo, co było w zeszłym roku, może troszeczkę bardziej rozwinięte. Dziś pojedziemy sobie zobaczyć tego nowego konia. Ja nie planuję go na razie kupić, ale możemy sobie go po prostu razem zobaczyć. I tak mnie na niego nie stać. Jak widzicie, tutaj już zdążyłam zbierać te gorące pozdrowienia. Pomogła mi moja przyjaciółka. No bo oczywiście sama bym tyle nie uzbierała, ale dobra, do rzeczy. Co zostało dodane w tym tygodniu? Na Jorviku spadła temperatura. Bardzo przepraszam za niewyciszenie telefonu, to powinno być karalne. I wybaczcie za katarek, niestety jestem chora dalej. Nie, nie wyleczyłam się do końca. Ale to nie korona. Niestety. <laughs> Witaj, zmniejsza... Zmniejsz? Jak? Zimniejsza, zmniejsza. <laughs> Pogoda przyniosła ze sobą lodową zmianę scenerii, dzięki której zorza polarna wygląda jeszcze wspanialej. Teraz masz szansę zobaczyć Jorvik z zupełnie innej strony. Patrz pod nogi! Po raz pierwszy w historii zrobiło się na tyle zimno, by zamarzły jorwickie rzeki i jeziora. Jezioro Valedale, rzeka Silversong i jezioro Mistfall są całkowicie zamarznięte. Możesz po nich chodzić, a nawet ślizgać się, tylko ostrożnie. Dodatkowa wskazówka dla tych, którzy ciężko pracują nad swoją formą wyścigową. Lód stworzył nowe zamarznięte ścieżki, które można wykorzystać pomiędzy wyścigami, czyli można zrobić fajny czas sobie. Zobaczcie, jaki widok. Jak w ogóle to pięknie wygląda wszystko. Jestem ciekawa, jedziemy zobaczyć jakieś jeziorko. Mm, mam nadzieję, że tutaj któreś też będzie zamarznięte. Jak nie, to pojedziemy sobie po prostu do Mistfall, bo też mamy blisko. Nowe zimowe aktywności. Zamarznięte jeziora stały się scenerią, e, sceną, przepraszam, no scenerią nowej, cudownej aktywności. Poszukaj zorzy polarnej, która cię zaprowadzi do znajdującej się tam lu-, e, lodzie grupy małych pingwinków. Czekają tam, by pokazać ci, co potrafią. Każdy pingwin ciężko ćwiczy, by móc idealnie wykonać jedną nutkę. Jeśli ją, je klikniesz, radośnie dla ciebie zaśpiewa. Oho! Możesz spróbować zagrać swoją ulubioną piosenkę, jeśli masz zdolności muzyczne. Możesz też poeksperymentować, tworząc coś własnego. No, jeśli chcesz posłuchać muzyki razem z przyjaciółmi, idź na Pingwini Koncert. Okej. Jeszcze na koniec naszej zimowej zabawy pojawiły się armatki śnieżne. Ale super! Wszystkie te aktywności zostały dodane do zamarzniętego pejzażu zimowych aktywności. Wyprowadź je wszystkie, odwiedzaj Jorvik o różnych godzinach i szukaj zorzy polarnej. No, ja tam widzę parę tych zórz polarnych. One generalnie mm, raz są widoczne i jak tam doj-, wiecie co, ja nie wiem, czy wy też tak macie. Jak dojedziecie tam, to one po prostu giną i tam nic nie ma, więc nie wiem, czy tylko ja tak mam, czy nie.
Spójrz w niebo. Obserwowałaś już gwiazdy z Sunshine? Na co czekasz? Spójrz przez teleskop, a zobaczysz sześć wyjątkowych jorwickich konstelacji. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o każdej z nich, kliknij tutaj, czyli możemy sobie wejść, zobaczyć. Na pewno ja to zrobię. Zresztą widzicie na ekranie, że to się właśnie dzieje. Możemy sobie tutaj razem zobaczyć, co która oznacza. Zobacz, która konstelacja Cię wzywa i możecie dać znać, która jest yy, dla Was, że tak powiem. Zimowa wioska cały czas trwa, cały czas się tam coś dzieje. E, opuszcza Jorvik po środowej aktualizacji dopiero trzynastego stycznia, także no jeszcze kawał czasu przed nami. E, I filmik tygodnia to wiadomo. I w następnym tygodniu, uwaga, pewien znany nam koleżka chce mieć nowy wygląd, czyli co? Będą nowe fryzy. Dlatego też ja nie będę na razie kupowała tego konia, który jest w tej wiosce, ponieważ bardzo chciałabym kupić tego odnowionego, odnowionego, <laughs> odnowio, o, dobrze, odnow, odnowionego. <laughs> Kurde, nie wiem, czy dobrze powiedziałam. Chyba tak, fryza. Z tego, co widziałam, to ich maście będą dość takie niestandardowe, co nie wszystkim może się spodobać. No ja też nie jestem jakoś super zachwycona. No ale no też przecież nie będziemy się kłócić, tak? Mam nadzieję, że chociaż jakaś część będzie. O ja, można tu faktycznie sobie jeździć! <gasps> Okej. Czy to jest śliskie? Jest! Jak fajnie! A w ogóle pokażę Wam buga, którego pokazała mi ostatnio moja przyjaciółka właśnie, że jak się jeździ konno yy, i zobaczcie, chcecie przymierzyć sobie yy, ogłowie, no nie? Na przykład, powiedzmy, to nasza postać w ogóle zmienia yy, układ rąk, albo sam w ogóle cały półsiad i tak dalej się zmienia. Zobaczcie. Ona zupełnie inaczej siedzi. A jak przestanę? Widzicie? Masakra, co? Jeszcze raz. No nie? Dobra, nie wiem, czy widzieliście to, ona to odkryła przypadkiem i mi pokazała, więc mega to wygląda, naprawdę fajnie. Jedną rzeczą dziwną jest to, że wiecie, no tu pada śnieg, śnieg nie zostaje, że generalnie się rozpuszcza, ale jest tak zimno, że rzeki zamarzają, więc no tak trochę dziwnie, ale to nic. Dobra, pojedziemy jeszcze sobie tutaj, właśnie do tej zorzy próbuję dojechać, bo chyba ona, nie, ona nie jest najbliżej. O nie, dobra, to pojedziemy tu, może ta jest bliżej. Tamta jest Forcie Pinta. No dobra, to najwyżej jak nie dojedziemy tu, to pojedziemy tam. Jak nie tu, to tam. <laughs> Zobaczymy. No i co jeszcze chciałam powiedzieć o tej zeszłej aktualizacji. Generalnie wszystko spoko, ale no nie widziałam tam żadnego... E, nic takiego, co można by było nagrać, czegoś zupełnie nowego. Wiadomo, że to jest fajne, że możemy sobie tam uzbierać tego pingwinka do siodła i to jest naprawdę mega, bo ten pingwinek jest super uroczy, dlatego zbieram na niego. Mam dwadzieścia, jeszcze troszeczkę porobimy i będzie więcej. I wiem, że właśnie jest tam coś a propos tego śniegu, coś tam James zrobił, że można wykupić sobie karnet, żeby...
Co się stało? Co to było? Aha, to są te armatki. O, czekajcie, bo to jest za głośno. Co tu się podziało w ogóle? Aha. Okej, jaki to ma sens? Okruch duszy zebrałam, fajnie, ale jaki to ma sens w ogóle? Tu właśnie był chyba James, nie? Z tym śniegiem, co można było sobie tam wykupić. Bez sensu, totalnie, ale okej. No dobra. <laughs> No nic. Um, my, myślałam, szczerze mówiąc, że to będzie coś bardziej ambitnego, no ale dobra, no, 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 no dobra, no. Mm, czy tam coś jest, tam nie? Dobra, czy tutaj my dojedziemy? To właśnie, to nie Fort Pinta był, czekajcie. Nie, telefon! Nie! No wyciszyłam go! <laughs> Czyli nie Fort Pinta, tam byśmy musieli jechać. Na Rancho Starshine. Dobra, chodźcie, teleportniemy się, będzie nam dużo, dużo szybciej. Yy, dobra, generalnie ja już jestem na Rancho Starshine. Nie wiem, czy wam troszkę nie... Właśnie, chyba mikrofon był troszkę... Dobra, teraz już będzie ustawiony tak. <laughs> Nie zrobiłam ustawień mikrofonu, pewnie będzie wam skrzeczeć, jak gadam. Nie! <laughs> I teraz generalnie stąd już zniknęło. Zniknęło czy znikło? Hmm. Czy ta i te formy, ta, ta i ta forma jest e, poprawna? Dobra, co to są za świeczki? Co, co to jest w ogóle? Co to są za świeczki? Co to ma być? Co to jest? O, co to jest? Jakie to fajne, chcę to zrobić. To było wcześniej czy teraz? Chcę to poklikać. Czekajcie. No przecież jakby to się zajarało. <laughs> Czekajcie, tu, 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 dobra. Teraz z tej strony, czekajcie, tu jest jedno. Czy to nam zrobi jakieś zadanie dodatkowe, czy co? Spójrz, serce się raduje na widok tego oświetlonego miejsca. Chcesz w dalszym? Tak, chcę! Dobrze, wróć do mnie, gdy skończysz. O, coś mi dasz! Fajnie, nie wiedziałam, że coś takiego... Wcześniej chyba tego nie było, nie pamiętam, nie przypominam sobie, żeby coś takiego było. W ogóle miałam jechać szukać zorzy, co robię? <laughs> Zapalam świeczki. Dobra, zapal się, zapal się. Tamta się już wypaliła. Ta tutaj, ta tutaj. Aha, dobra. Ło, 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 ło. Czekajcie, tu. Ja się boję, jak ta muzyka się zmienia, ale w ogóle ta muzyka, która doszła razem z tym nowym lasem, jest przepiękna. Naprawdę to jest najładniejsza muzyka, jako, jaka tutaj była w ogóle. Dobra, git, tu mamy, tu mamy, tu mamy też. I co, wszystkie? Nie, jedna tam chyba została. Czekajcie, to jest ta? Tak, dokładnie. Teraz będzie, będą wszystkie. Tak?
Tu, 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 tu. Jak to musi pięknie w ogóle wyglądać yy, ten, jak jest ciemno. Chyba oki. Czy już? Proszę pana? <laughs> Tak może być? Wróciłam już. A, ło! He. To miejsce wygląda naprawdę... Aha, dobra, czyli to możemy sobie... Czy to jest to? to tak, tak, okruch duszy, jej! Dobra, yy, no bym rozłożyła te świeczki, ale generalnie to trochę dużo roboty z tym. A tam było tego bardzo, bardzo dużo. No dobra, to gdzie teraz będą te zorze, żeby to chociaż zobaczyć? Te pingwinki bym chciała zobaczyć. Gdzie one mogą być? Mm, ciekawe, czy będzie można jeszcze raz spróbować rozłożyć je, ale wiecie, w tych innych miejscach, żeby też tak się świeciło bardzo ładnie. Dobra, tam jest Fort Pinta, więc to nie Fort Pinta. Czekajcie, tutaj nie. Eee, farma Steve'a chyba będzie, dobra. <laughs> Tepnijmy się do Murna, to potem na farmę Steve'a, żeby to zrobić. Bo jestem ciekawa generalnie. Okej, czy to będzie farma Steve'a? Tutaj jest coś blisko. No zobaczcie, no mi się wydaje, że to jest blisko, a to wcale może nie być tak blisko. Dobra, jedziemy za tą. <laughs> Ta wydaje się już w ogóle być, ale no nie wiem, to jest, że tak strasznie mogą nas zmylić, że to jest masakra. Gdzie ja jadę w ogóle? A ta co ty robisz? A ta co ty robisz? Ja chcę zobaczyć pingwinki! Mm, ech. Tam ich nie będzie, bo tam nawet nie ma jeziora, chyba że nie muszą, nie musi być to jezioro. Teraz już nie wiem. Bo pingwinki to raczej nad jeziorem. Czekajcie, ile ja mam tych w ogóle? dwadzieścia dwa. Jeszcze jak zrobimy wyścigi, no to będzie spoczko. To będzie... O, to jest daleko! To jest za daleko! Gdzie to jest? No nie, to jest tam! O luju, dobra. <laughs> Wiecie co? Wiecie co? To jest za daleko. Dobra, pojedziemy sobie najwyżej tutaj szybciutko na podwózkę. E, i <laughs> tepniemy się na dwór Srebrnej Polany, bo teraz to wygląda, jakby to tam miało być. A ja, no a to? A to? Kurde, no zobaczcie, one wyglądają wszystkie, jakby były mega blisko, a one tak naprawdę są bardzo daleko. No na przykład w Forcie Pinta w ogóle nie było. A ta? Co to jest w ogóle? Gdzie ona jest? Nie, nie, dobra, jedziemy na dwór Srebrnej Polany, bo one zaraz znikną i będzie po ptakach. Szybciutko. Kto tam tańczy? Dwór Srebrnej Polany, raz, dwa. Jak nie znajdę tych pingwinków, to się zdenerwuję.
Please, bądź tu, bądź tu, bądź tu, bądź tu, bądź tu. No i gdzie ona? Gdzie ta zorza jest, proszę ja ciebie. <laughs> Tam jest, a nie, bo to chyba odebranie tego okruchu, tego okrucha duszy. No, kurczę. Tak czy nie, bo... No gdzie? Naprawdę ja tego nie widzę. Tam w stajni, czyli to jest chyba jednak faktycznie... Aha, no to jest ten okruch duszy. Kurde, dlaczego? A nie, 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 nie. Pewnie. Aha, dobra. Czyli fajnie, ona tu coś tu opowiada, ja tego... Naprawdę smutne. Smutek to po prostu jeden z elementów życia. Im szybciej nauczymy się go akceptować, tym łatwiej sobie z nim poradzimy. Wszystko fajnie, dostałam okruch duszy, wszystko fajnie, że oni sobie gadają. W ogóle to jest mega, nie? Z tą stajnią i z tym tutaj naprawdę fajnie to wymyślili, fajnie to wygląda, ale ja bym chciała pingwinka. <laughs> Ja chcę pingwinka! Może pojedziemy do tej wioski, tam coś będzie ciekawego, bo już naprawdę nie wiem. Jedno, co i tak, i tak czekam, żeby za tydzień zobaczyć, to te fryzy. Tutaj już jest chyba nawet narysowany. I w ogóle to, gdzie jest, żeby zobaczyć te konstelacje. Mhm. Tutaj nic takiego nie ma. Tutaj są tylko te wyścigi, które ja już robiłam. No nie wiem. Naprawdę nie mam pojęcia, słuchajcie, nie, nie wiem. Nie znam się po prostu na tym. Tutaj też mamy te wyścigi. Tutaj nic się nie dzieje takiego. Czy to jest prezent jakiś? O, dobra, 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 prezent. Czekajcie. Owiasy! Co my tu mamy? Pokażcie. Bardzo ładne. I następny prezent. I co to? Co? Szyling Jorvik. A! Ui! <laughs> Kasa! Dobra, czyli tutaj nic się nie dzieje poza tym. Nie wiem, gdzie są te konstelacje, naprawdę. No, czytałam w aktualizacji, że gdzieś tam Susan, no ale gdzie ona jest? Nie mam pojęcia, oni mogliby chociaż napisać, albo ja jestem po prostu tak głupia i nie wiem. Czekajcie, zaraz, e, zaraz to ogarniemy, zaraz zobaczymy, ja muszę poczytać. E, dobra, nadal nie mam pojęcia, gdzie może być ten teleskop i nie kojarzę, żeby był gdzieś. Przyjechałam tutaj, bo tu mi się kojarzy właśnie, tu były tylko te armaty, ale teleskop?
Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że najlepiej będzie, jak po prostu całą resztę zrobię gdzieś tam na live'ie razem z Wami, bo jestem pewna, że Wy będziecie wiedzieć, gdzie tego szukać. No, na ten moment ja jestem kompletnie, nie wiem, no rozwalona, nie mam pojęcia, gdzie tego szukać, naprawdę. Gdzie jest teleskop? Ja kojarzę w ogóle, że on <laughs> gdzieś jest na pewno, ale gdzie? Hmm. Szkoda, że tego nie zrobili zamarzniętego. Tak, by się tu fajnie biegało. No nie, ale w ogóle to dziwne, że jedno jest zamarznięte, drugie nie. Tak chociaż brzeg mógłby być. To zobaczcie, no tutaj nie jest zamarznięty. Tu możemy się normalnie kąpać. Szkoda. <laughs> Naprawdę szkoda, bo myślałam, że w Forcie Pinta będzie akurat zamarznięte ta plaża. No a tutaj... A tam jest troszeczkę. Czekajcie, tam jest odrobinkę zamarznięta. A tutaj nie przy brzegu, a ta... Mm. To jest takie dziwne trochę. Czemu tak? Aha, no, no dobra, no ale tutaj też jest przy brzegu, to chociaż, no kurczę, przy brzegu mogliby zrobić, o tak jak tu, zamarznięty tak dookoła w ogóle już. Mm. To wygląda teraz trochę jak taka dolina, e, z, e, no wiecie, ta z dinozaurami. Oj, tu nie można skakać, czy co? Można. I no dobra. <laughs> No generalnie to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o tą aktualizację, no bo ja tych pingwinków tutaj znaleźć nigdzie nie mogłam. E, wszędzie są te zorze, ale no jak widzieliście, ja generalnie, no nie wiem, no, no po prostu ich nie ma. Poszukamy je na live'ie, słuchajcie, i dajcie koniecznie znać, czy Wam się podoba taka aktualizacja i co myślicie o tym, że właśnie tutaj zamarza wszystko, niby śnieg pada, a tego śniegu nie widać. To jest, no generalnie fajnie, że coś się starają zrobić i że ten śnieg jest, jednak. Co tu jest? Co tu będzie? Aha, dobra, to kwiatek. E, że coś się starają zrobić, to jest mega fajne. Mega fajne, że w ogóle te jeziorka zamarzły, ale no jakby tak logicznie pomyśleć, to hmm, to zamarzło, a śnieg nie zamarza, który pada. No cóż, może w, w przyszłym roku, w zeszłym roku. W przyszłym roku doczekamy się śniegu w całym Jorvik, bardzo na to liczę. No i mam nadzieję, że Wy też. I to by było na tyle, tak jak mówiłam wcześniej. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Koniecznie dajcie znać, czy czekacie też na nowe fryzy. Tymczasem ja Was bardzo, bardzo serdecznie pozdrawiam. Aha, ja jeszcze nie koniec! <gasps> Słuchajcie, bo ja chciałam... O kurczę! <laughs> O nie, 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 ja muszę to zrobić. Muszę jechać jeszcze raz do tej wioski, zobaczyć tego nowego konia, bo ja go nie widziałam jeszcze, tak tylko jak ktoś jeździł się przyglądałam, a tak sama nie. O właśnie. Dobra, szybciutko. Zabieramy nas tam jeszcze raz. Będziemy dzisiaj jeździć w tej i we w te. Będę miała trochę montowania. <laughs> Ale to nic.
Trochę więcej niż zwykle, bo zawsze wiecie, jak yy, nagrywam odcinki dla Was, to generalnie to jest tak, że nagrywam, nagrywam, nagrywam i co, co się nagra, to generalnie jest. Tam raczej za dużo montowania nie mam, bo mm, no ja robię mało cięć w swoich filmach, bo chcę być jak najbardziej wiarygodna może też dlatego. E, a tutaj, kurczę, dzisiaj troszeczkę będzie trzeba... O, tu jest jakieś, jakieś zdanie. Niech światło zorzy jasno świeci, opowiedzieć Ci o symbolach gorących pozdrowień? Mm. Aha, bo to jak używać. Dobra, to ja wiem. <laughs> Dziękuję bardzo, że mi opowiedziałeś. A, bo ja tutaj sobie mogę to wymienić chyba u Ciebie, tak? Dowiedz się... No nie, dobrze, to ja wiem, ale chciałabym... Aha, bo to chyba tutaj. Dobra, dobra, dobra. Eee, no, tu mam pięćdziesiąt. Generalnie już... O nie, ja muszę zobaczyć to, bo zaraz znowu ten odcinek będzie trwał nie wiadomo ile. I to jest ten koń! O wow, on jest śliczny generalnie. osiemset pięćdziesiąt. Przepiękny jest. Tylko kurczę, gdyby te różki można było usunąć. No bo jeśli chodzi o samo malowanie, to jest epickie. Ta panterka też mi się bardzo podoba. I w ogóle on ma taki ładny ogon, ładnie zapleciony tutaj. Mm, są te yy, warkoczyki, to te takie fajne totemy, naprawdę ładne. No i jest generalnie zrobiony na kędziorku, nie? Z tego co wiem, więc spoczko. E, I tutaj są te konie z zeszłego roku. Tego mam akurat. Tego z tym rogiem. pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć teraz kosztuje. No spoko w sumie cena. Ale czy jakoś tak... No... Dawaj do góry łepek. No nie, no jest różnica. Zdecydowanie teraz wolałabym kupić tamtego, to wiadomo, ale no... I ten też jest bardzo ładny. Ten też jest bardzo ładny. No ich malowanie się generalnie zmienia, nie? Jak y, jesteśmy w, tam w normalnej y, wiosce. Jaki słodziak. No śmiesznie to wygląda, generalnie mega mm, fajne uszka ma właśnie takie po kędziorku cały czas, to, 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 to. Ale no osiemset, może w przyszłym roku kupimy sobie tego, żeby mieć na pamiątkę. Dobra, teraz już naprawdę to by było na tyle, także mam nadzieję, że Wam się podobało, tak jak mówiłam, trzymajcie się. Do następnego i cześć!